Ależ dramatyczny wstęp. Widać tutaj, że twórca w sposób filmowo-alegoryczny chciał zawrzeć nie tylko podróż pod względem ogromnego dystansu, który musiał pokonać z Cardiff do Poznania, w którym odbywały się tegoroczne targi Poznan Game Arena, ale również pokazać podróż postaci, charakteru Dobrodzieja, a postaci Filipa prowadzącego kanał Dobrodziej. <laughs> Wow! Normalnie ja powinienem mieć taki kącik literacki, coś takiego, coś w tym deseń, nie? Zanim zaczniemy, tak, to jest mała choinka stojąca na moim blacie, na moim stole.
Bo ładnie wygląda w tle, ładnie się komponuje, więc no. Dobrego dnia wszystkim, witam wszystkich po dobrodziejsku. Miałem nie wrzucać nic na temat tegorocznego Poznan Game Arena P G A dwa tysiące dziewiętnaście, bo mimo że zabrałem cały osprzęt, zabrałem wszystkie kamery i cały czas je ze sobą nosiłem, kamery, obiektywy, gimbale, mikrofony, tym wszystkie podobne, to jest, nie wiem nawet po co po prostu to tachać. O, ale mnie swędzi nos. Holender. Mm, aż kicham cały czas. Tak się kicha na kielicha. Stwierdziłem, że wrzucę coś w rodzaju pogadanki, vloga, analizy, perspektywy e, od strony takiego no, małego kalibru twórcy, który już czwarty rok z rzędu najpierw jako bardzo nieistniejący twórca, później jako mały twórca, później jako trochę większy twórca, ale nadal mały twórca i teraz jako takiego średniego kalibru twórca, no bo nie oszukujmy się, nie jestem jakimś wielkim graczem na, na rynku influencerskim, nawet w Polsce. Jednak zanim zaczniemy, pamiętajcie, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest G dwa A i wszystkich innych w sumie moich odcinków, bo to jedyna współpraca, którą mam na kanale i wspiera mnie przeogromnie, szczególnie kiedy Wy chcecie sobie kupić jakąś tanią giereczkę z kodem DOBRO. Przy zakupie otrzymujecie trzy procent zwrotu, więc nie tylko najtańsze giereczki w sieci, ale jeszcze dostajecie trzy procent zwrotu, które później możecie wykorzystać na stronie G dwa, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Link znajduje się w opisie. Choć już kilkakrotnie kręciłem już takie śmieszne relacje, gdzie e, trochę sobie śmieszkowałem na Gameonie, czy w zeszłym roku na P G A, taki e, roztargniony reporter nie wiedzący do końca, gdzie jest, co robi, dlaczego to robi. I pewnie jeszcze takie relacje się pojawią, to w tym roku stwierdziłem, że po prostu no, nie miałem za bardzo konceptu, trochę wkradło się lenistwo, trochę ten e, nator pracy, a właściwie y, po prostu eventów, tak, że trzeba się spotkać z tym, to zrobić, tego odwiedzić i tak dalej. Dużo rzeczy chciałem zrobić naraz i tak jak miałem jeszcze kręcić coś z ręki, to y, trochę mnie to odpychało i trochę tak lenistwo wzięło górą, że nakręciłem bardzo, bardzo mało. To zobaczycie takie wstawki tak naprawdę, jak to wyglądało z perspektywy, żeby to po prostu rzucić okiem. No i też normalnie na eventy, a właściwie często na eventy jeżdżę ze swoją dziewczyną albo z jakąś osobą towarzyszącą, która często jest moim operatorem kamery. Jest wtedy o wiele łatwiej, żeby się skupić na tym, żeby pośmieszkować przed kamerą, chwycić mikrofon, pobawić się w takiego dziennikarza, a co innego jak jeszcze trzymasz kamerę i skupiasz się na ustawieniach, na tym, żeby było ostro. To tak, no, no niestety dlatego to zdecydowało, że w sumie nie kręciłem żadnej takiej profesjonalnej relacji i też może dlatego, że już je zrobiłem, a jestem osobą, która no, dosyć łatwo się nudzi yy, i do tego zmierzam. Będąc na targach Poznan Game Arena, na które oczywiście będę w przyszłym roku, ale czwarty rok z rzędu trochę już wkradło się takiej powtarzalności, mimo że cieszę się bardzo, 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 że w tym roku bardziej pałeczkę przejęły i takie główne skrzypce grały e, gry typu Cyberpunk, który wychodzi na wiosnę przyszłego roku, jeśli dobrze pamiętam, kwiecień, czy Dying Light dwa też tam się trochę przewinęła, a tak jak w zeszłym roku to był po prostu Fortnite, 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 wszędzie były stoiska Fortnite'a, Fortnite i, i Stars for Fans, czyli dwie rzeczy, które najmniej mi się podobały w zeszłorocznych targach P G A, były takie największe. A w tym roku ten Fortnite już taki trochę dogorujący, umierający na jakichś tam stanowiskach Mediamarktu, jakieś dzieciaczki sobie grały. Miło mi to było widzieć, naprawdę miło mi to było widzieć. Nie, że coś mam nawet do Fortnite'a, no po prostu nie lubię, ale no było tego za dużo na zeszłorocznych targach. Biorąc pod uwagę, że w tym roku e, jako ekipa pojechaliśmy w składzie, e, w składzie Bladii, Diabeuu, ja oraz kilku youtuberów w naszej paczce tak się dołączyło i tak wspólnie zwiedzaliśmy te targi i funkcjonowaliśmy. I nie mieliśmy żadnych takich e, obowiązków firmowych, że nie wiem, musieliśmy gdzieś stanąć na scenie albo nie wiem, nie przyjęliśmy żadnych dealków, to mieliśmy okazję naprawdę sobie pochodzić, pozwiedzać i też spędzić, wydaje mi się, więcej czasu po prostu stojąc, dając informacje na social media. Tutaj macie tego Instagrama mojego, jak chcecie wbić, to jak najbardziej zachęcam, followujcie, bo bardzo fajny Instagram, tam się dużo na Instastory pojawiało z targów, a ogólnie pojawia się też dużo z mojego życia. Jak ktoś jest zainteresowany takim backstage'em, to jak najbardziej followujcie. Link też znajduje się w opisie. Mnóstwo hal, mnóstwo ludzi, mnóstwo stoisk, które tak naprawdę to po jakimś czasie to jest ten sam efekt, który ja mam i strasznie mnie to boli, tak zarzucam sobie, że to jest moja wina, że po zobaczeniu, nie wiem, dwóch, trzech, czterech, pięciu stoisk, po rozmawianiu z trzecim, czwartym, piątym deweloperem, czy nie wiem, jakąś firmą technologiczną, sprzętową, to już zaczyna wszystko się zlewać w jedną całość i dla mnie nic się nie wyróżnia. To samo mam niestety, kiedy na przykład dajemy informację o godzinie trzynastej, że będziemy, nie wiem, w hali siódmej pod stanowiskiem Genesisa, stoimy tam i ludzie podbijają, zbijają piątki, mamy jakieś takie konwersacje. Bardzo dużo energii zajmuje mi to, żeby się skupić na tym, żeby te twarze jakoś charakterystycznie zapamiętywać, żeby jakiś rąbek rozmowy chwytać i, i żeby zostawał po prostu w głowie, bo kiedy ludzie do Ciebie podchodzą, to jest zarąbiste notabene, że ludzie podchodzą, że piąteczki zbijają, że robimy sobie zdjęcia, e, mimo że to jest męczące z perspektywy po prostu fizycznej człowieka, to jest pod względem ego mega, mega satysfakcjonujące, że, że możesz zobaczyć fizycznie tych ludzi, którzy stworzą tą małą, jakby nie patrzeć, społeczność, która się zebrała wokół Ciebie i która Cię wspiera i praktycznie no, codziennie tak do końca, do końca się zastanawiam, dlaczego, dlaczego wokół takiego słabego twórcy się skupili, no nie? Ale mimo, mimo, że mam ten problem, że po prostu twarze mi się zlewają i, i po pewnym czasie już te, te zdjęcia, te podpisywanie jest takie mechaniczne, nie ma takiego osobistego połączenia, takiej więzi z ludźmi, którzy do Ciebie podchodzą, co mnie strasznie irytuje, to mimo to fajnie było naprawdę się zobaczyć na targach z przeogromną ilością ludzi, którzy są mega aktywni we społeczności, którzy Rzadziej, na ile jest to możliwe, też się przewijają, ale w jakiś charakterystyczny sposób się zapisali w kartach społeczności, czy to patroni, czy to donatorzy, czy to po prostu zwykli widzowie, którzy są od zalania dziejów już na kanale. To było mega, mega fajne, że, że mogliśmy pogadać i, i to tak naprawdę P G A dla mnie jest tylko i wyłącznie już nie takimi targami, gdzie jadę się dowiedzieć, jaka giereczka jest ciekawa, która wychodzi, tylko bardziej, żeby pogadać z ludźmi ze społeczności i spotkać się z innymi twórcami, po prostu uścisnąć ręce, nawiązać nowe kontakty, bo warto znać innych twórców. Po prostu w takiej grupie kilkuosobowej z Bladim, Paulinką, z Krzysiem, z Drwalem, kilka osób tam dochodziło, odchodziło, no ale no mniej więcej tak penetrowaliśmy te targi hala po hali, coś sobie zjedliśmy, tu sobie przyszliśmy i przede wszystkim śmieszkowaliśmy. Były, były spotkania z widzami, były jakieś gry i zabawy, konkurs fikołków z widzami, który oczywiście wygrałem ja, stojąc na głowie, standard stanie na głowie musi być. Nie obyło się też bez dymów na, na, na targach, szczególnie na backstage'u. Musicie zrozumieć, że dużo emocji przewija się na backstage'u, w tych takich strefach dla youtuberów, dla twórców, dla, dla konferencjerów i tam często dochodzi do takich zgrzytów, że ktoś próbuje swoją rację wcisnąć drugiej osobie i tutaj też miało to miejsce niestety bardzo przykry incydent na stanowisku Genesisa, gdzie no musiałem wkroczyć i po prostu podjąć ekstremalnego testu, który tutaj zobaczycie przebitkę.
Dobrodzieju, no musisz to teraz zrobić, dasz radę. Nowe krzesło Genesisa.
Słyszałem, że to krzesło wygrało tytuł krzesła roku. Dzisiaj sprawdzimy, czy aby na pewno jest tego warte.
<laughs> Sprawdźmy, czy zrobi test głowy. <laughs> Dobra, o, o, jest. Dobrze. A to teraz jeszcze chyba ktoś musi go zakręcić. Paulinka, zakręć dobrodzieja, ale lekko. Dobra, dasz tak, ale lekko zakręć. Test głowy. <laughs>
Warto, potwierdzam, kupujcie to krzesło.
Tak, więc polecam to krzesło <laughs> jak najbardziej, to nie jest lokowanie produktu. Po dymach na backstage'u i, i rozdaniu kilku foteczek i, i podpisów e, kierowaliśmy się w stronę Cyberpunka. E, to już był <laughs> drugi raz, kiedy poszedłem na ten sam pokaz, bo jak byłem w Niemczech w sierpniu, bodajże na Gamescomie był dokładnie ten sam pokaz, gdzie się wchodziło do takiego pokoiku i oni tam pokazywali, jak wygląda mniej więcej przebieg misji, jakie można obrać ścieżki, że można grać takim bardziej hakerem, można grać takim bardziej osiłkiem, e, nieważne. W każdym razie no, fajnie to wygląda, aczkolwiek cały czas mam przeogromną obawę co do Cyberpunka, który jest chyba takim najbardziej wyczekiwanym w Polsce z racji, że to C D Projekt Red tą grę wydaje i, i robi.
Moją obawą jest to, że ta gra, mimo że będzie bardzo dobra, to nie będzie na poziomie hype'u, jaki został wykreowany dla niej. Coś takiego jak może Diablo trzy, która jest naprawdę dobrą grą i ma swoją rzeszę fanów, ale zawsze pozostał ten niesmak, że nie osiągnęła takiego poziomu epickości jak Diablo dwa, Diablo jeden i tutaj też się z Cyberpunkiem trochę boję, że to nie może być taki legendarny status jak w przypadku Wiedźmina trzy, że po prostu ludzie trochę za dużo oczekują, a zapowiada się, że to będzie bardzo dobra gra, ale no nie będzie miała nic takiego wywalającego z kapci. Ale zobaczymy, na pewno będę ogrywał. Krążąc po targach, to mnie osobiście najmniej interesują te takie duże stanowiska. Monte, Snack, kurwa, Monster, jeżdżą na tych rowerach. Z... Ma masakra po prostu. Nie wiem, jakoś tam, tam nic do końca się nie dzieje, nie wiadomo, o co chodzi. Jakieś przedmioty latają, dzieci je łapią, influencerzy coś tam gadają, konferencjerzy coś tam gadają i tak, na, tak naprawdę no nie wiadomo, o co chodzi. Ja to wolę zawsze się zagłębić w pawilon z indykami, z grami indie, gdzie naprawdę mali twórcy, których nie stać, żeby postawić zasrany zamek, mają taki mały swój box, w którym próbują zaprezentować swoje gry, które wychodzą albo które już wyszły. I, i to jest zarąbiste, bo tam naprawdę możesz pogadać z ludźmi. Między innymi udało mi się pogadać z deweloperami The Crossroads Inn, giereczki, która niedawno wyszła, którą ogrywaliśmy na streamach. I gra, no mimo że ma swoje problemy, ma dużo jeszcze błędów, jest to early access, to jest rewelacyjnym konceptem i mega kibicuję chłopakom, że będą nad tą grą pracować, czy chociażby grą Succubus od twórców Agony, którym, którzy mieli naprawdę fajne stanowisko, mieli też kobietę za sukubicę przebraną niczym Warlocka Sukubica w World of Warcraft. I z tym też się wiąże śmieszna anegdota, że ja wszedłem na to stanowisko, bo, bo przy, przykuły moją uwagę te takie inscenizacje, które oni mieli, jakieś czaszki, jakieś tam łańcuchy wiszące ze ścian, mieli tam też kilka stanowisk komputerowych, żeby sobie zagrać. Zacząłem rozmawiać z jednym z deweloperów, bardzo miły facet, i on właśnie opowiada o grze, mówi, że mogę sobie tutaj zagrać, ja tutaj mówię, że nie, no spoko, na wishlistę sobie wsadzę na Steamie i jak giereczka wyjdzie, to z chęcią sobie zagram. I tak pod koniec rozmowy już mówię, nie zdając sobie kompletnie sprawy, że to są ci sami twórcy, mówię, a słuchaj, stary, <laughs> co jak co, nie? Ale bardziej spierdzielić niż Agony to już się nie da, nie? <laughs> Kolesiowi zbladła twarz i, i tak tylko powiedział, no nie mieliśmy najlepszego feedbacku po Agony. A ja tak, o cholera. <laughs> Także tak, to byli ci sami twórcy, no, aż, aż mi się trochę żal gościa zrobiło. Ale prawda jest taka, no Agony było słabą grą, okej? Więc życzę im jak największego sukcesu, bo jest to bardzo podobny tytuł Succubus. Myślę, że będę nawet ogrywał, bo fajnie tam wyglądało. To wyglądało, że tak trochę takiej dynamiki do, dodali e, po, po Agony i teraz naprawdę się biega tą sukubicą, można tam wyssać, uwieść, rozszarpać, pociąć.
E, myślę, że będzie naprawdę spoko giereczka, ale zobaczymy, będziemy testować też na streamach oczywiście, albo może w odcinkach. Mało tego, natknęliśmy się nawet na strefę plus osiemnaście. Haha, no, jak zobaczyłem tylko strefę plus osiemnaście, to mówię, wchodzę, ładna pani tam czeka przed wejściem, sprawdza dowody, żeby tam żaden małolat się nie dostał. Mówię, no to będzie pewnie jakieś mm, cycunie. A wchodzimy, gadamy z panią, pani mówi, absolutny zakaz kamerowania, proszę wyłączyć wszystkie kamery, to co się tam dzieje w strefie plus osiemnaście zostaje w strefie plus osiemnaście. Wchodzimy do środka, odkrywamy zasłony, a tam kasyno. Po prostu kasyno i barek, w którym nawet nie było alkoholu. No trochę się zawiodłem. Spodziewałem się, że tam, nie wiem, osioł będzie i kobieta, Tajlandia, nieważne, jak dorośniecie, to wam opowiem, ale że, że będzie się tam coś działo, jakieś takie, wiecie, no, no gry dla dorosłych na przykład, przecież to też jest na pewno ogromny rynek, teraz z wirtualną rzeczywistością to podejrzewam, że jakieś gry, gry takie erotyczne na, na V R na pewno powstają, jestem tego pewien, jakiś taki super seducer, który ogrywaliśmy na walentynkowym streamie, to, to, to na pewno jest coś takiego. No, no, czegoś takiego się spodziewałem, żeby zobaczyć po prostu, w jakim kierunku to idzie, no bo jestem ciekawy, nic, nic w tym złego. A tutaj po prostu no kasyno, bo, bo w Polsce y, y, hazard jest niedobry dla ciebie i nie możesz się hazardować, bo, bo, bo nie, bo masz zakaz.
Wszystko normalnie, no.
Tak styrany to jeszcze dawno nie byłem.
Ale co, co te laski z tym osłem wyprawiały, to była masakra.
Ale gdzie się one w ogóle tego nauczyły?
Ale z tym osłem?
Kurde, nie. Ja powiem tak, nie?
No. Ja nie wiedziałem, że można w coś takiego grać w Polsce normalnie.
Jak, jak wy, wyszły pejcze i te, i normalnie do podduszania, mówię, okej, przyzwyczajony.
Tak. No.
Ale jak tego osła do pokoju przyprowadziła i jeszcze ja mówię, co ona z tym osłem będzie robiła, a ona do mnie, ściągaj pan spodnie.
<laughs> Dokładnie. Skąd oni tego osła wzięli? No.
Co jak co, ale jednak, jednak w Polsce dużo się zmieniło, trzeba powiedzieć.
Masakra. Masakra po prostu. Tak. E, więc e, jak dla mnie strefa porno dziesięć na dziesięć.
Szanuję. No, strefa plus osiemnaście, polecamy, polecamy, tylko na P G A.
Jeżeli be... Słuchajcie.
Powiem wam też jedno, że nie ma nic śmieszniejszego niż dwóch łysych z brodą stojących obok siebie. Nie wiem dlaczego mnie to tak śmieszy, że po prostu Drwal Rębajło stojący obok Admirosa wyglądają jak bracia bliźniacy <laughs> jajogłowi. Kocham ich obu, po prostu są zarąbistymi gościami, ale cały, cały weekend podczas P G A, z racji, że Drwal spał u mnie, u mnie na chacie podczas, podczas swojego pobytu, no to po prostu musiałem go nazywać Admirosem, a do Admirosa muszę zacząć mówić Drwal, to myślę, że będzie idealne. W ogóle to chłopaki powinni nagrać gameplaye, czy tam co tam robią na, na swoje kanały, tylko że Admiros wrzuci do Drwala, a Drwal wrzuci do Admirosa. I, i nie powinni nic powiedzieć nikomu i, i udawać, że wszystko jest w porządku, że jest no, normalnie.
No identyczni.
Koniec, koniec tej roboty, trzymaj mikrofon, weź tutaj, przeprowadź ze mną wywiad teraz.
Koniec. Dzięki. Słuchajcie, e, ten, teraz e, wiecie, tak naprawdę od początku było nas dwóch, nie?
Tak, byli, było nas dwóch.
Zawsze jest dwóch.
Zawsze, zawsze było nas dwóch, mistrz i uczeń.
Mistrz i uczeń. <laughs>
Jak się czujesz? Jak się czujesz, będąc łysym i mając brodę?
Wiesz co, fajnie, w sumie spoko, lepiej niż Zakola, ale szczerze powiedziawszy, to jest dziwne, kiedy spotykasz swojego brata zagubionego bliźniaka na P G A i to jest takie.
Oczywiście po każdym dniu targów miały miejsce jakieś afterki, spotkania i tutaj znowu to, co mnie najbardziej boli, jak jest jakaś taka duża intensywność danego zdarzenia. Na targach zawsze mnie irytuje najbardziej, że choćbym nie wiem jak się starał, a z roku na rok robi się to no, w miarę na ile kanał się rozwija coraz bardziej, chociaż ostatnio to się nie rozwija, tylko stoi w miejscu, ale no spoko, to choćbyś nie wiem ile się starał, to i tak nie jesteś w stanie spotkać się z każdym i dogodzić każdemu. Zawsze, zawsze ktoś będzie miał do ciebie żal, że się z nim nie spotkałeś, albo że nie wiem, wystarczająco długo piątki nie zbiłeś, e, albo że spędziłeś z kimś innym czas, bo poszedłeś tam, a nie tam. E, zamiast na tą domówkę to poszedłeś na stary rynek, zamiast na stary rynek to poszedłeś gdzieś indziej i, i to jest... No nie wiem, mnie to osobiście z racji, że zawsze się uważałem za taką bestię socjalną, która, e, która jest w stanie na imprezie naprawdę wszystko zrobić, z każdym pogadać i, i, i trochę, trochę siebie wszędzie zostawić, to tak na takim evencie to już jest to naprawdę ciężko. Ale nie zmienia to faktu, że i tak zarąbiście było się spotkać z twórcami, z którymi się spotkałem. Byliśmy, byliśmy na imprezach, domówkach, z, kil, z kilkoma twórcami udało się spotkać, ale przede wszystkim trzymaliśmy się w naszej takiej horsemanowej, znaczy trzy piąte horsemanów, no bo niestety Kupson i Plaga nie przyjechali. O ile Plaga ma dobrą wymówkę, bo muszę dziecko ro- rodzi, to Kupson jest leniem śmierdzącym. Tak, mówię do Ciebie, Kuba, jeśli to oglądasz. Ale również z patronami, sponsorami i widzami. Było naprawdę spoko. Tak jak dla mnie to jest zawsze taka dosyć dziwna sytuacja, kiedy ja się spotykam z kimś, kto wie o mnie tak naprawdę wszystko, a ja o tej osobie nie wiem nic. Nawet nie jestem w stanie dopasować twarzy do niku, jeśli, czy tam nazwiska, imienia i nazwiska, jeśli mi tego nie powiecie. No bo ciężko tak, nie wiem, spojrzeć na kogoś i powiedzieć, o dobra, ty jesteś tam Krzysztof, ty jesteś tam Maciek, czy, czy coś takiego. Ale mimo wszystko usiedliśmy, pogadaliśmy, oczywiście z osobami plus osiemnaście się napiliśmy, było bardzo fajnie i ym, no chciałbym, chciałbym to podtrzymać jako taką tradycję, że nawet jeśli to jest na krótką chwilę, na godzinę, ja wpadam gdzieś, po prostu bardzo miło mi było zobaczyć, że ta społeczność żyje, że ona tętni, że ludzie między sobą się integrują, e, że nawet, że może niektórym osobom zależało na tym, żebym się pojawił, to mimo wszystko nic by się nie stało, jakbym się tam nie pojawił. No może ludzie by mieli do mnie żal, ale to już biorę na klatę, że tak powiem. Tylko ludzie się spotkali dla siebie, żeby usiąść i to jest chyba Znak, że, że no, no mimo, że kanał może statystycznie, według statystyk stoi w miejscu, to mimo to ta społeczność nadal tam jest mocno zakorzeniona i ludzie, którzy się poznali jakoś, nie wiem, czy przez czat, czy przez, czy przez ogólnie ekipę, no to mm, teraz są bardzo ze sobą zżyci i to moje serduszko, ach, bije, bije dla takich momentów. Jakby ktoś też się zastanawiał, no to na targach byliśmy praktycznie codziennie, piątek, sobota, niedziela, e, po godzinie trzynastej, no bo nie wiem, co to jest, ale youtuberzy mają straszną trudność ze wstawaniem na takich eventach. Nie wiem, czy to jest jakaś korelacja z tym, że ma się mało snu i budzi się jeszcze tak trochę e, chwiejnie się czuje, ale no nie wiem, nie wiem, ciężko powiedzieć. Chyba bym musiał jakiegoś, jakiegoś studenta medycyny zapytać, co to jest za zjawisko, że po prostu na tych eventach tak ciężko się dostać na targi z rana. Ale byliśmy po trzynastej, piątek, sobota, w sobotę byliśmy praktycznie od trzynastej do chyba dwudziestej na targach. Ja jedynie chyba w każdej hali byłem, większość stanowisk obejrzałem, poza, poza Stars for Fans, ale to już w zeszłym roku powiedziałem, że na Starsów nie idę, no bo miałem dosyć takie nieprzyjemne, no nieprzyjemne odczucia już w zeszłym roku, więc wolałem już tam nawet nie zaglądać. Na szczęście oni mają swoją oddzielną halę, która jest na uboczu, więc tam ten, tam, tam się bawili, niech się bawią. No, e, ja zdecydowanie bardziej wolę po prostu pośród ludzi sobie pochodzić niż, nie wiem, stąpać po czerwonym dywanie, gdy banda dzieci szarpie barierki, drąc się w niebogłosy i, i rzucając markerami w ciebie. Teraz podstawowe pytanie, czy poleciłbym komuś, kto ma jakiś dystans do przebycia, tam nie wiem, powiedzmy jedziesz z Wrocławia, z Kielc czy, czy z innej Gdyni, przyjechać na poznańskie targi gamingowe, na przykład w dwa tysiące dwudziestym roku, bo już jest chyba data znana, dziewiąty, dziesiąty? dziesiąty, dwa tysiące dwudziesty? Tak mi się wydaje, nie jestem pewien, ale już data chyba została ogłoszona. Ja bym powiedział, że tak dla ludzi. Dla samych targów, no to musisz być naprawdę, nie wiem, pasjonatem, żeby obejrzeć sobie traktor, który Farming Simulator wystawi na swoim stanowisku, e, albo naprawdę musisz być takim nerdem indykowym, wręcz bym powiedział, że albo jesteś dziennikarzem, albo youtuberem, albo absolutnym fanatykiem gier komputerowych, żeby pojechać, bo nic, co tam na targach nie jest, nie ominie cię w internecie. Tak naprawdę no, twoje doświadczenie nie będzie jakoś mniejsze z powodu, że ty obejrzysz sobie trailer e, albo gameplay mm, jakiejś alfy, jakiejś danej gierki w internecie, jakbyś miał to zrobić właśnie w dusznej hali ze słabej jakości słuchawkami na uszach, kiedy pełno ludzi wokół ciebie się kręci. Przede wszystkim chodzi o ludzi, jak w większości takich imprez, chodzi o networking, chodzi o to, żeby się trochę socjalizować i niezależnie czy to jest, nie wiem, ludzi z kanału, który oglądasz, czy chcesz po, po prostu pogadać z twórcami chwilę, bo jest taka możliwość. Większość twórców, z tego co wiem, no może nie takich dużych, tam milionowych, no bo to już, to już raczej oni nie wyściubają nosa, bo po prostu to jest za dużo, e, za duży natłok ludzi, za duże zamieszki by wybuchały, gdyby, e, gdyby nie wiem, tam dwa trzy miliony subów youtuber tak sobie na luzie chodził, tak jak Tak jak ja to robiłem, czy my to robiliśmy w paczce. Ale mimo wszystko, no my to tam zawsze jesteśmy otwarci i, i dla mnie takie momenty właśnie, kiedy widzę, że inni się socjalizują, albo ktoś po prostu normalnie podejdzie i, i zada jakieś normalne pytanie, o różne rzeczy mnie pytali i to było fajne, to było fajne, że można było po prostu dwa, trzy zdania skleić. Nie miejcie mi za złe, jeśli, nie wiem, nie mam czasu albo wyglądam na zmęczonego, bo na ogół jestem skacowany i już jestem zmęczony, bo nie wiem, przebiłem z dwustoma osobami piątkę i, i to też jest fizycznie męczące, chociaż dla duszy satysfakcjonujące. I to by było na tyle tak naprawdę. No takie moje podsumowanie. No to był bardzo intensywny tydzień, dwa tygodnie w Polsce tak naprawdę, bo najpierw był tydzień nagrywek horsemanowych. Tutaj za wiele Wam nie zdradzę, bo tak naprawdę to musicie odwiedzać kanał Horsemani. Co sobotę o siedemnastej filmiki, już kolejny sezon, który właśnie kręciliśmy podczas mojego pobytu, jest pokazywany. Pierwszy odcinek się pokazał, został wyświetlony, ale też właśnie P G A i osobiście bawiłem się lepiej niż w zeszłym roku. Lepiej niż w zeszłym roku się bawiłem. Chyba to były moje ulubione targi pod względem tym, że wydaje mi się, że najlepiej udało mi się zbalansować ten taki aspekt socjalny. Dużo zobaczyłem, z dużą ilością ludzi się spotkałem, nie tylko innych twórców, ale, ale też widzów i mam nadzieję, że tą tendencję podtrzymamy w przyszłym roku, bo zamierzam się wybrać na Poznan Game Arena w dwa tysiące dwudziestym roku. I tyle. No, mam nadzieję, że Was nie zanudziłem, bo trochę tak ględziłem, trochę tak bez ładu i składu, raczej nie przygotowałem sobie żadnego scenariusza, tylko po prostu chciałem opowiedzieć Wam, jakie były moje odczucia, co ja o tym myślę. Jeśli się podobało, to zostawcie komentarz. Jeśli byliście, zostawcie komentarz. Jeśli, nie wiem, spotkaliście mnie, zrobiliście sobie foteczkę, to wbijajcie na grupę na Facebooku, link znajduje się poniżej. Wrzućcie tam foteczkę, bo wiem, że parę osób wrzuciło, ale jestem pewien, że było Was więcej. Także na razie. Trzymajcie się. Dobra. Dobra, finał, kurwa.